W poniedziałek 26 maja w Sali Rycerskiej Urzędu Miasta w Dzierżoniowie odbyła się comiesięczna sesja Rady Miejskiej. Podczas części uroczystej nagrodzono wielu uczniów z dzierżoniowskich szkół, a w części roboczej radni podjęli szereg ważnych uchwał niezbędnych do prawidłowego funkcjonowania miasta.
Na dzisiejszą sesję zaprosiłam zdolnych uczni Szkoły Podstawowej nr 9 i Szkoły Podstawowej nr 1 w Dzierżoniowie. Byli to uczniowie, którzy zajęli pierwsze miejsca w konkursach na przykład matematycznym, czy tam pieśni patriotycznych, także naprawdę było pokaźnie. Mamy bardzo uzdolnioną młodzież i cieszę się, że to aż w takiej licznej grupie przyszli. Rzeczywiście uzdolnionych uczni mamy dość sporo. To widać po sesjach, bo w poprzedniej sesji też gościliśmy uczni szkoły numer 5 i numer 3 i też tych uczni było dużo. A oprócz tego dzisiejszą sesję mamy też poświęconą 35-leciu powstania samorządu. Także to też taka jest bardzo uroczysta. No i wykorzystałam akurat obecność dzieci ze szkoły numer 9, które uświetniły nam naszą uroczystość pięknym, patriotycznym śpiewem. Natomiast w części roboczej też jest bardzo poważnie, ponieważ dzisiaj mamy raport o stanie miasta, pan burmistrz Dariusz Kucharski będzie przedstawiał, a później mamy sesję absolutoryjną, czyli to jest bardzo ważna sesja dla burmistrza, aby dostać wotum zaufania od radnych.
Sesja dzisiejsza, 26 maja, jest bardzo ważną sesją charakterystyczną. W pierwszej części, jak widzimy, ponad 60 uczniów szkół dzierżoniowskich, którzy osiągnęli pewne sukcesy w różnych dziedzinach w czasie tego roku szkolnego. Tutaj z inicjatywy pani przewodniczącej Rady Miasta już po raz drugi zaprosiliśmy właśnie uczniów ze wszystkich szkół podstawowych i symbolicznymi listami gratulacyjnymi i skromnymi prezentami uhonorowaliśmy właśnie te ich działania w dziedzinie sportu, kultury, sztuki, ale też naukowe. Widać, że naprawdę mamy zdolną młodzież, dzieci chcą się uczyć, chcą spełniać swoje pasje, zainteresowania, dlatego Dzierżoniów zawsze będzie na tą działalność otwarty. Natomiast już w tej części roboczej najważniejsza dla burmistrza uchwała w ciągu roku, czyli uchwała absolutoryjna, która podsumowuje rok poprzedni, w tym wypadku 2024, gdzie będę przedstawiał raport o stanie miasta, gdzie będziemy wspólnie z panią skarbnik przedstawiać sprawozdanie finansowe, później blok głosowań i na koniec takie uchwały robocze, które przyjmujemy na każdej sesji, dotyczące właśnie zmiany budżetu obecnego roku, ale też regulację stanu prawnego, na przykład dróg naszych gminnych. Rzeczy może nie jest takie spektakularne i ciekawe jak absolutorium, ale bardzo ważne dla funkcjonowania całego miasta.
Zapraszamy bardzo serdecznie wszystkich mieszkańców do oglądania sesji.
Zachęcam mieszkańców Dzierżoniowa do oglądania sesji. Wszystkie sesje są w formie online, czyli można przez internet, można sobie później odsłuchać, a w przyszłości zapraszam też do uczestnictwa osobistego, bo jak widzimy, nasza sala jest pojemna i na pewno wszyscy chętni, zainteresowani, nie tylko ci wynagradzani czy honorowani uczniowie, czy osoby, ale też osoby zainteresowane taką lokalną naszą samorządnością, polityką lokalną, na pewno tutaj zawsze znajdą swoje miejsce i mogą w tych sesjach aktywnie uczestniczyć.
Interpelacje i zapytania radnych zakończyły majową sesję Rady Miejskiej w Dzierżoniowie.